Siemanko, siemanko moi widzowie, super, że jesteście, z tej strony Byk Sławek. Pozdrawiam wszystkich widzów, pozdrawiam sportowych youtuberów, w szczególności Richarda, Koszmarnego Pawła, Zrzuć Brzucha. To są ci trzej youtuberzy, którzy regularnie mnie wspierają i systematycznie oczywiście też. Pozdrawiam również Piotra z kanału Fajna Telewizja. Ma super filmy. Nie jest to kanał sportowy, tam są instrukcje, są różnego rodzaju wycieczki, jak się przygotować do tej wycieczki. Po różne rzeczy pan Piotr kupuje, na przykład ekspres do kawy i pokazuje, ile ten ekspres prądu zużywa i tak dalej, i tak dalej. Jak naprawiać samochód. Bardzo fajne, ciekawe materiały mi się osobiście podobają najbardziej właśnie te wycieczki, jak się do nich przygotować, jakie to są koszty, z czym to jest związane, z jakimi niebezpieczeństwami. Polecam serdecznie, a my jedziemy z tematem. Mówiłem, że już pozdrawiam wszystkich widzów? Mówiłem. Pozdrawiam również wszystkie chude szczury, wielkie chłopy i wszystkich dowalonych, umięśnionych facetów. Jesteście kosakami? No to dawaj, jedziemy. Dipy 25 kg podczepiamy pod bycze jądra, znaczy ja pod bycze, a wy pod wasze jądra i jedziemy z koksem. Nie dasz rady podczepić 25 kg? Nie ma żadnego problemu. Możesz nawet bez obciążenia, ale jedziemy na ilość, także wstawiajcie filmy, jak robicie dipy na ilość i oznaczajcie mnie. Cały czas czekam na to. Nie poddam się łatwo! Pamiętaj! Na rozgrzeweczkę zrobiłem sobie wyciskanie na atlasie. No i druga część rozgrzewki, dipy, ale bez ciężaru, to taki lajcik.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show.